Joanna Dyrkacz była bohaterką 5 edycji Sanatorium Miłości. Kuracjuszka dała się zapamiętać jako osoba, która przełamuje stereotypy. Chętnie opowiadała o swojej karierze w modelingu, którą zaczęła po 40. Pracowała w Nowym Jorku dla największych domów mody. Może nie osiągnęła oszałamiających sukcesów, ale na pewno jej kariera jest bardzo udana i Asia ma się czym pochwalić. Asia Dyrkacz postanowiła wrócić z USA do Polski i założyć fundację charytatywną oraz grupę Super Silver, gdzie dzieliła się wiedzą na tematy dotyczące dbania o ciało i duszę. Sama kuracjuszka udowadnia, że nigdy nie jest za późno na spełnianie marzeń. W swoim podwarszawskim domu organizowała spotkania rozwojowe dla kobiet. Teraz przekazała smutne wieści. Kochani przyjaciele, z przykrością i smutkiem zawiadamiam, że w ten weekend opuściłam mój dom i Super Role Models Loft, gdzie odbyło się 45 warsztatów. Wiele ceremonii, wiele spotkań i kręgów. Było dużo radości, transformacji i czasami płaczu. Był to niezwykły okres dla mnie, kiedy po 40 latach w USA przyjechałam do Polski w czasie pandemii i miałam okazję poznać was wszystkich i dzielić się różnymi doświadczeniami, napisała na Facebooku kuracjuszka. Joanna przeprowadziła się i zamieszkała bliżej centrum miasta. Dotychczasowe miejsce spotkań przestaje działać. Jednak, znając bohaterkę Sanatorium Miłości, to nie koniec jej działalności. Na pewno szybko odezwie się do swoich fanów i zaskoczy ich jakimś nowym projektem. Asia jest osobą pełną pomysłów i chętnie wspiera inne kobiety, więc można się spodziewać, że taka działalność znajdzie się w jej planach. Przeprowadziłam się bliżej Śródmieścia i czuję, że zaczynam nowy okres w moim życiu i wiele moich planów zacznie się realizować. Wkrótce będę was informować o wszystkim, wyjaśniła. Pod opublikowanym postem pojawiło się wiele komentarzy, w których internauci wyrażali wdzięczność za działalność Asi, życzyli jej powodzenia w nowych planach i wyrażali nadzieję na kolejne spotkania. Zobacz też.